Krzyż. Bóg decyduje się uderzyć w siebie samego, w swojego własnego Syna, z całych sił, żeby wytrysnęła krew i woda, żeby wytrysnęło miłosierdzie. Tak naprawdę, żeby Bóg, żeby nas przekonać do prawdy, żeby nas nawrócić, powinien uderzyć w każdego z nas. Spuścić nam lanie takie, że siarka by była wszędzie. Ale Bóg to wszystko, tę potrzebę uderzenia koncentruje na swoim Synu. I teraz Chrystus, który cierpi w nas, który umiera w nas, jest w nas, bierze w nas na siebie to uderzenie, umiera na krzyżu naszych zwątpień, naszych wątpliwości, naszej pustki. Umiera, żeby trysnęło źródło miłosierdzia, żeby wylał się Duch Święty, który jak miłość Boga rozprzestrzeni się w naszym sercu, w naszej świadomości i pozostawi nam nadzieję.